Jedną z najważniejszych rzeczy dla mnie jest moja wolność.
I was not strong enough to tell her, you come down with me. No. We say goodbye. And she stayed there.
Wanda Rutkiewicz zaginęła pod szczytem Kanczendzonga we wschodnim Nepalu.
This my thing <laughs> is not good. <laughs>
यो मान्छे चाहिँ सितेन होला है, त्यस्तो चाहिँ मलाई लाग्छ।
If you were determined to disappear, you could, and it can happen like that.
I found some documents from 1992 just for you.
Można byłoby się zastanawiać nad tym, czy to wszystko ma sens.
Wanda była pierwszym Polakiem na Everestie.
To był jej błąd.
Wszyscy się przyczaili po kątach, jak pająki, i tylko patrzą, co będzie. Jak przegramy, to ruszą.
Zobaczyliśmy trailer filmu Ostatnia wyprawa w reżyserii Elizy Kubarskiej, a ze mną w studiu jest Daria Sieracka, asystentka reżyserki. Dzień dobry.
Dzień dobry.
O Wandzie Rutkiewicz powstało dużo materiałów, książek, filmów, choć nie pełnometrażowych. Wydawać by się mogło, że dużo o niej wiemy, być może wszystko, a wy w swoim filmie pewne rzeczy ujawniacie po raz pierwszy, docieracie do archiwów, o których istnieniu świat nie wiedział. Czy możesz powiedzieć coś więcej, co jest takim twoim świętym Graalem, który znalazłaś podczas prac nad filmem?
Myślę, że wbrew pozorom nigdy nie powstał pełnometrażowy materiał o Wandzie Rutkiewicz, który by w pełni opowiedział jej historię i żadna osoba, która tworzyła jakiekolwiek materiały o Wandzie Rutkiewicz, nie dotarła głębiej właśnie do wielkich archiwaliów, do których dotarła Eliza Kubarska. I to jest coś niesamowitego, bo jak się wejdzie w te archiwa, to są ogromne pudła, to jest cały jeden wielki pokój pudeł, to można odnaleźć tam wszystko. Slajdy, filmy, zdjęcia, artykuły, ale przede wszystkim właśnie audiopamiętnik, czyli rzecz, do której do tej pory nikt jeszcze nie dotarł. Była to Eliza Kubarska i to jest rzecz, która odkrywa zupełnie nową postać Wandy, czyli Wandę, jakiej trochę nie znaliśmy i trochę szliśmy w to, co Wanda pozwalała o sobie mówić i pisać, bo też często to kontrolowała. Tam natomiast dowiadujemy się i docieramy do materiałów, które odkrywają trochę inną Wandę i to pokażemy w filmie.
No właśnie, czego dowiedziałaś się o Wandzie, czego nie wiedziałaś wcześniej? Bo rozumiem, że odkryłaś jej kolejne jakieś sfery osobowości. Co cię zaskoczyło?
Myślę, że przede wszystkim zaskoczyło mnie to, że wydawała mi się zawsze taką twardą, zdeterminowaną kobietą. Oczywiście taka była, natomiast nie sądziłam, że jest tak wspaniale ciepłą osobą, przyjazną, sympatyczną, bo raczej przedstawiało się Wandę i sama Wanda też się przedstawiała jako taką zdystansowaną, pozbawioną taką trochę uczuć i emocjonalności osobą. Natomiast okazuje się, że była bardzo ciepłą, sympatyczną osobą, bardzo chętną do pomocy, ale też przede wszystkim osobą, która wbrew pozorom i wbrew temu, co wszyscy dookoła mówili wokół Wandy, nie była egoistyczna, a to się wielokrotnie powtarzało wcześniej. Nie była egoistyczna, natomiast też kwestia posiadania dzieci. Też wiele rzeczy jej się właśnie ten egoizm jej się zarzucało, że wybrała góry, nie posiadanie dzieci, rodziny, a na audiobookach okazuje się, że to jest głębszy temat i że
Tak, to były jeszcze takie czasy, lata 80., ona była gwiazdą, więc wszyscy, tak jak właściwie dzisiaj jacyś piłkarze, celebryci, więc wszyscy o niej rozmawiali. Ja pamiętam z dzieciństwa, że ta jej postać występująca często w telewizji, to był ktoś, o kim się często mówiło, dlatego też jej życie prywatne było prześwietlane. Wy miałyście dostęp do właściwie całości archiwów, do całości jej spuścizny. Czy był taki moment, że zawahałyście się, żeby coś światu ujawniać?
Myślę, że cały czas to się pojawiało. To się pojawiało bez przerwy, dlatego że Wanda tak naprawdę nie chciała wielu rzeczy pokazywać i też wydaje mi się, że nie byłoby fair pokazać wszystko to, co znalazłyśmy, więc trzeba było to trochę wypośrodkować i na pewno wszystkiego Eliza nie bez przyczyny postanowiła nie pokazać.
Na film o Wandzie Rutkiewicz, mega gwieździe światowego himalaizmu, wspinaczki, zapraszamy do kin. To trzeba zobaczyć na dużym ekranie. Dziękuję Ci bardzo za wizytę w studiu.
Dziękuję bardzo.